Witamy na Trójmiejskim Wybrzeżu. Tam jest baza West, załoga G, każdy wie, chyba każdy wie, o czym będę mówił. Nowy nóż od polskiego Nożorowa. Wkrótce go pokażemy w pełnej klasie. Jak się go wykorzystuje. Mundur od Kuraci, specjalnie zrobiony dla mnie. Patrzę od Combat I D. Przede mną Rygor Tactical Landscape. Niedługo pokażemy wam, opowiem wam o pewnym rewelacyjnym wydarzeniu, które będzie miał, miało miejsce w województwie pomorskim. Prawdziwa selekcja dla prawdziwych, nie, inaczej, dla wszystkich. Każdy będzie mógł się z nami spróbować i spróbować z innymi, wypróbować swoich sił, swoich umiejętności, swojej siły woli, siły charakteru. Pa! Ale rewelacja! Jeszcze raz, Mariusz. No dobra. Dobra, dobra, dobra.